Dzień dobry Państwu, witamy w piątek w studiu glos.live. Dziś naszym gościem jest Arnold Sikora, wiceprezes Polskiego Towarzystwa Turystyczno-Sportowego Beskid Śląski do spraw sportu. Witam Cię w studiu.
Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Drodzy Państwo, sport właśnie, już niedługo będzie nowa impreza, nowa, my o niej jeszcze mówimy nowa, ale ona już się zdążyła zadomowić tutaj w regionie. Chodzi o Puchar Beskidu Śląskiego, 24 lutego. No, Złoty Groń, to też już w naszej świadomości zdążyło zagościć, Istebna. Zawody w narciarstwie alpejskim i my właśnie Państwa chcemy jeszcze zaprosić na te zawody, bowiem cały czas trwają zapisy. Do 17 lutego?
Tak, pierwszy termin do zapisów miałby się kończyć dnia 17 lutego. Na prośbę jednak wielu chętnych do wzięcia udziału w tej imprezie przedłużamy aktualnie ten termin do 20 lutego.
No właśnie, mówimy zapisy, ale dla kogo? Bo przypomnijmy, że Puchar Beskidu Śląskiego to impreza, która powstała z myślą o rodzicach dzieci, czyli o nieco starszych uczestnikach niż uczestnicy zjazdu gwiaździstego, który też wkrótce na Złotym Groniu w Istebnej zaplanowany.
Tak.
No i właśnie przed zjazdem gwiaździstym to rodzice mogą się wyszaleć na stoku, tak?
Można powiedzieć. Pomysł zorganizowania imprezy dla absolwentów polskich szkół podstawowych na Zaolziu zrodził się już wiele lat wcześniej, ale jego realizacja dobiegła dopiero w ubiegłym roku, kiedy to odbył się pierwszy Puchar Beskidu Śląskiego, właśnie przeznaczony dla absolwentów polskich szkół podstawowych na Zaolziu. No i po pierwszej imprezie, która można powiedzieć była bardzo udana, bo wzięło udział w niej ponad 70 zawodników z naszego regionu, postanowiliśmy, że spróbujemy, by ta impreza zagościła na stałe w kalendarzu naszych imprez sportowych.
Sprawdziło się, zagrało, zatem 24 lutego w Istebnej. No teraz tylko pozostaje mieć naprawdę dużą nadzieję, że warunki i możliwości organizatorów, także możliwości całego ośrodka narciarskiego wystarczą, żeby powalczyć z tą zimą, której właściwie nie ma, bo tutaj w dolinach no, o śniegu można tylko pomarzyć. Z tego, co widziałem na podglądach, to cały czas jest dośnieżane w Istebnej.
No, dośnieżane w tych warunkach klimatycznych raczej jest trudno, ponieważ mrozu nie ma.
Mrozu nie ma.
Są temperatury dodatnie, ale ze względu, że organizatorzy którzy troszczą się o stok w Istebnej, konkretnie na Złotym Groniu, umieją sobie poradzić z tymi warunkami klimatycznymi i na razie warunki na stoku są dobre i mamy nadzieję, że utrzymają się do naszej imprezy.
Oby tak było, zatem prosimy, jeżeli ktoś jeszcze tego terminu sobie nie zarezerwował w swoim kalendarzu, 24 lutego, przypominamy, zapisy przedłużone. Jak się zapisać?
Można się zapisać bezpośrednio przez strony Beskidu Śląskiego, PTTS Beskid Śląski, CZ. No i oczywiście możliwość zgłoszenia się do dyscyplin według kategorii wiekowych. Mogą startować jak kobiety, mężczyźni, czyli dokładnie takie same kategorie jak w ubiegłym roku.
O której się trzeba zameldować w Istebnej?
Na miejscu trzeba się zameldować wcześniej niż w poprzedniej edycji, ponieważ zawody rozpoczynają się o godzinie 8:30. Poprzednio były o godzinie 9, więc prosimy wszystkich zgłoszonych uczestników, by zgłosili się na starcie albo w biurze zawodów pomiędzy godziną 7:30 i godziną 8.
Zatem żadnego siedzenia do nocy z piątku na sobotę. Trzeba wcześniej wstać. My też wstajemy, bo Głos Live melduje się również w Istebnej na Pucharze Beskidu Śląskiego. Jakieś dodatkowe atrakcje, imprezy towarzyszące, czy skupiamy się stricte na konkurencji w narciarstwie alpejskim?
Skupiamy się tylko na konkurencjach alpejskich albo konkurencji alpejskiej, czyli zawody w slalomie. Na stoku nie ma możliwości, żeby ewentualnie były jakieś imprezy towarzyszące, ponieważ również będą się odbywały jeszcze inne zawody, więc musimy się uwinąć szybko, tak żeby można było ogłosić wyniki, no i oczywiście zakończyć imprezę.
Jakiś podział na stopnie zaawansowania? Początkujący, zaawansowani?
Nie, tutaj akurat nie wszyscy są tylko podzieleni do kategorii wiekowych i stopień zaawansowania niestety tu nie bierze się pod wzgląd.
No zresztą dodajmy, że jeżeli chodzi o absolwentów polskich szkół na Zaolziu, to raczej albo są po kursach narciarskich, albo przynajmniej próbowali swoich sił na zjeździe gwiaździstym w przeszłości.
Na ogół ci, którzy biorą udział w tego typu imprezach, to chyba stoją na nartach parę razy w roku.
Zatem zachęcamy, można oczywiście wszystkie szczegóły znaleźć na stronie internetowej Beskidu Śląskiego, to już wybrzmiało, ale nie wybrzmiało jeszcze, co oprócz Pucharu Beskidu Śląskiego w waszych planach, bo te plany jak zwykle na każdy rok w zakresie chociażby tylko sportu, bo turystyka swoją drogą w Beskidzie Śląskim, to jakie one są?
Ze względu, że w ubiegłym roku zorganizowaliśmy jako Komisja Sportowa Beskidu Śląskiego trzy zupełnie nowe imprezy, które nie były w kalendarzu imprez sportowych. Mianowicie już wspomniany Puchar Beskidu Śląskiego. Drugą taką imprezą na skalę międzynarodową, czy można powiedzieć światową, to w ubiegłym roku był zorganizowany Turniej tenisowy. Były to pierwsze polonijne halowe Mistrzostwa Świata w tenisie. I możemy powiedzieć, że impreza też odbyła się, no można powiedzieć, bardzo ciekawie, ponieważ na starcie stanęło ponad 70 zawodników z czterech krajów, z Litwy, Niemiec, Austrii i z Czech. W tym roku postanowiliśmy zorganizować drugą edycję tego turnieju, ze względu, że po prostu impreza się podobała i chyba odbyła się na dosyć wysokim poziomie. I mamy nadzieję, że w tym roku zagoszczą do nas tenisiści również z innych krajów, ponieważ już mamy zgłoszenia z Francji, mamy potwierdzony udział również z Austrii, z Niemiec, z Litwy. Prawdopodobnie przyjadą Szwedzi. Zaproszenia zostały wysłane również do Włoch, Anglii. Rozmawiamy również z zawodnikami z Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, komu uda się przyjechać na tą imprezę, ale mam nadzieję, że zapowiada się bardzo ciekawie.
Odkrywacie nowe szlaki, jak się okazuje, od zeszłego roku. Jak tak dalej pójdzie, to niebawem trzeba będzie na Zaolzie zapraszać Polonię z całego świata w ramach igrzysk. <laughs>
W ramach igrzysk nie, ale w ramach tej konkretnie imprezy sportowej, czyli mistrzostw w tenisie na pewno.
Czyli narty, tenis, coś jeszcze?
Tak, trzecią imprezą, którą w ubiegłym roku zorganizowaliśmy jako kontynuację imprezy, która kiedyś gościła albo w kalendarzu imprez sportowych, mianowicie był to turniej ping-ponga, który Beskid Śląski organizował corocznie z gminą Wędrynia. I w ubiegłym roku postanowiliśmy wznowić tą imprezę i odbył się ten turniej 2 grudnia w hali sportowej Maja w Wędryni. Wzięło udział 20 zawodników, czyli jako na pierwszą edycję wydaje mi się, że bardzo fajnie. Współpraca z gminą bardzo dobrze się rozwija i mam nadzieję, że ta impreza zagości na stałe w naszym kalendarzu.
To trzymamy kciuki za organizację tych wszystkich imprez. Państwa zachęcamy także do tego, żeby uczestniczyć w tych sportowych zmaganiach. Oprócz oczywiście tego spędzania wolnego czasu we własnym zakresie, można to robić w ramach Beskidu Śląskiego. Nie trzeba być członkiem, można być tylko sympatykiem, ale oczywiście też zachęcamy do tego, żeby wejść w szeregi Beskidzioków.
Oczywiście, ponieważ tak jak się okazało w ubiegłym roku, kiedy organizowaliśmy wyjazd na polonijne Igrzyska Sportowe, to właśnie dzięki temu, że Beskid Śląski był organizatorem grupy, która wyjechała na Igrzyska Polonijne, zorganizowaliśmy również chyba pierwszy raz koszulki i przede wszystkim kurtki w tych samych kolorach i z oznakowaniem naszej grupy, czyli na tylnej części były napisy Zaolzie, z przodu oczywiście logo sponsora, czyli Kongresu Polaków, który wsparł oczywiście możliwość zakupienia właśnie tych kurtek, za co serdecznie dziękujemy.
Powiedzieliśmy o wszystkich planach?
Oczywiście tych planów jest więcej, ze względu, że aura na razie nie sprzyja, żeby Wspólnota Polska mogła zorganizować polonijne igrzyska zimowe, więc ostatnią informację, którą mamy, to prawdopodobnie igrzyska zimowe odbędą się w grudniu. Wprawdzie nie ma szczegółowych informacji, mają dopiero być wypuszczone oficjalnie w maju, więc będziemy na bieżąco informowali oczywiście chętnych, którzy chcą zabrać udział. No i oczywiście jeszcze jedna impreza albo dwie imprezy, które są organizowane przez wspólnotę. W czerwcu będzie to Międzynarodowy Turniej Tenisa w Gdyni. Już wiemy, że będzie się odbywał przedostatni weekend w czerwcu. No i potem już oczywiście tradycyjne regaty, które również odbywają się w Gdyni.
My z pewnością będziemy do tych tematów sportowych wracać na naszym portalu glos.live, a także w papierowym wydaniu Głosu. No to Państwo w takim razie będą mogli również zapoznać się z tym, co dzieje się w ramach Beskidu Śląskiego. No a jeżeli ktoś chce mieć na bieżąco te informacje razem nie tylko z kalendarzem sportowym, ale także z tym turystycznym, no to zapraszamy na stronę www.pttsbeskidśląski.cz. Gościem studia Głos Live był Arnold Sikora, wiceprezes organizacji do spraw sportu. Dzięki serdeczne.
Dziękuję za zaproszenie.
Do zobaczenia na stoku.
Głos. Polecam do poczytania.
Głos Live? Codziennie z nami.